Jak raz dasz radę, to będzie dobrze. <laughs> Na krańcu świata! Rewi Mewa. Czy ryf Mewi? Jakoś tak. Pięknie wieje, pustki. Nikogo nie ma. Jaka pogoda, pięknie. Ten sam dzień i zmiana lokalizacji pod Swarzewem. Kurs z Rewi Mew na Swarzewo. Tam sam piasek, a tutaj ładna trawka z tyłu, super miejsce. Godzina 19, cały dzień pływania, ponad prawie 60 km zrobionych. Żagiel 7.0, deska 171, iSonic i cały czas wieje. Piękne miejsce, ale niestety masę ludzi dzisiaj.
Dzień drugi. Dzisiaj kurs bardziej Swarzewo, osada łowców fok. Piękna plaża, trochę ludzi. Podsumowując, 2 dni pływania, start z Błądzikowa. Dzisiaj pływaliśmy tam, na Swarzewo. Wczoraj tam na Łachę. Przez 2 dni deska Sonic, żagiel 7.0, ponad 100 km zrobione. Piękny dzień, słoneczko, no super.